Siemano, ja jestem Alex i gram sobie w Minecrafta. Um, oczywiście um, bez Zuzi. Na moim serwerze um, I P to jest... Um, no, <laughs> I P będziecie mieć na ekranie. Um, do, na ekranie I P. Widzowie. Na ekranie będziecie mieć I P. Um, to jest I P. O kurde, nie widzicie całego ekranu, widzowie. Dobra, widzowie. Przepraszam, że tak kombinuję z tą kamerą. Ale... Dobra, widzowie. Zrobię tak, jak było wcześniej gdzieś. O. Dobra, tak. I teraz macie I P całe. Więc zostawcie lajka i suba i widzimy. No i będziemy... Gramy w Minecraft i zamierzam zbudować wielkie miasto. Um, oczywiście mój kolega um, gra, ma jakiś dziwny nick, nie wiem czemu akurat taki ma nick, widzowie. Um, zostawiajcie lajka, suba. No i dużo łapek chcę pod tym filmem. Bo zazwyczaj mam mało łapek w górę pod filmami. <laughs> Ale pod shortami mam dużo w sumie, dobra widzowie. Tutaj bierzemy sobie drewno i robimy sobie ziemię. Jaką... Ej! Chcesz bana? Wpisz undo! Wpisz undo. No właśnie. Widzowie, wy oczywiście chyba malutko widzicie z tego czatu, więc powiększę czat. Hmm. Gdzie tu jest czat? Dobra, jaki chcecie, ustawię gdzieś około coś takiego, widzowie. Coś takiego, żebyście widzieli czat. Dobra. I zaraz chyba lepiej widzicie czat ten. O. Więc teraz będziecie widzieć, co on pisze, widzowie. Tak, my, my sobie tutaj budujemy te trzy. Oczywiście mój cel pobić Natana w subskrypcję. <laughs> Dobra. Lecimy.
Budujemy dalej, dalej budujemy sobie, hej. Dobra, zbudowaliśmy już coś takiego, widzowie. Mm. Lubicie ze mną odcinki, zostawcie suba. Mm. Jeśli lubicie, gdy nagrywam odcinki. No tak ustawię kamerę, tak lepiej pewnie jest. Mm. E, Zostawiajcie suba, lajki. Mm, lubicie. Em, ni, prawie nigdy nie nagrywałem Minecrafta, em, widzowie, mm, na YouTubie, więc zostawiajcie suba. A my tutaj sobie dalej pogramy. Oczywiście e, mój kolega ma nick Le na dwa flety, nie wiem czemu. Ma nick Le na dwa flety. Co to za głupi nick, widzowie. Pewnie on ma, pewnie on gra na Crystal Launcher. Mógłby chociaż pobrać te launchery albo launchera w ogóle. Ogólnie. Tam jest. Co on tam robi? Oczywiście zapraszam na serwer, wy nie będziecie od razu w mieście. Musicie zasubskrybować ten kanał, mm, żebym wiedział, że mm, żebym wiedział, że e, subujecie. Jeśli zasubskrybujecie kanał, no to pójdziecie do miasta, a tak to widzowie będziecie na spawnie. Gdzie to jest? Um. Widzowie, gdzie jest M spawn? Dobra. <laughs> Widzowie, no bo ja nie wiem, gdzie jest ten spawn, no. Ewidentnie, gdzie jest ten spawn, widzowie. Gdzieś tu. To jest grane, widzowie. Gdzieś tu jest spawn. Tutaj bagiet nie było na spawnie. Widzowie, ja się zgubiłem. No, no widzowie, ktoś musi wbić, bym wiedział, gdzie jest spawn. Kill. Pewnie, ale ja zapomniałem, on mi ustawił tu spawn point. To co to jest, widzowie? Nie gadajcie, że to była wioska i on, i on ją zniszczył. Um, dobra, ustawię trochę dalej kamerę. O coś takiego, widzowie. O. Tak to wtedy będziecie... O, tam jest spawn. <laughs> Gdybym nie. Tu jest spawn, widzowie. Um, tu zrespicie się gdzieś około tutaj tego miejsca spawnu, um, widzowie, więc tutaj będziecie mnie respić. I tu jest, e, tu jest kto jest właścicielem. Ja jestem właścicielem, adminem jest e, mój kolega, a tutaj jest moja siostra, a test helperem jest no ten Wiktor, który ma nick na dwa flety, nie wiem czemu. <laughs> Więc zostawiajcie lajki, <laughs> proszę, który raz o tym wspominam, ale proszę. No ja chcę mieć, ja chcę pobić Zuzię. Zuzia ma o Sześć subów więcej, a nagrywa z kilka miesięcy, a ja z miesiąc lub dwa. Zostawiajcie lajki, proszę. I suby, proszę, jak to jest nowy lub nowa. Zostawia, proszę, no bo ja chcę mieć dużo lajków. Co kto dopisał regulamin? Regulamin. Co? E, regulamin, dobra. Kto napisał o? czternasta, bla bla bla, bla bla bla. W sobotę, niedzielę, dwunasta, bla bla bla, do dziewiętnastej. No właśnie. Widzowie, zostawiajcie suba, proszę. I chcecie, no to mm, ten, na tym serwerze będziemy robić em, dużo. Em, to ma być taki wielki survival oczywiście. Ja chcę, by na tym serwerze było z, z jakoś pięćdziesiąt osób. Wiem, że nikt nie ogląda tego pewnie, ale proszę, zostawiajcie sorta. Nagram to na shorcie, zostawiajcie suby, lajka. No, proszę i widzimy się w kolejnym odcinku i na shorcie em, coś zrobię. No więc no. Pa, pa widzowie.